Jak kania dżdżu, tak zmotoryzowani czekają na wznowienie prac na tak zwanej gierkówce. Wykonawca wyłoniony, ale uwaga, nie oznacza to, że za chwilę na jedynce w obrębie Częstochowy zobaczymy drogowców.
Rozstrzygnięcie przetargu nie jest jednoznaczne z natychmiastowym wznowieniem prac, to y, warto sobie powiedzieć, ale jest to kolejny etap y, po prostu formalno-prawny na drodze do tego, żeby być bliżej rozstrzygnięcia przyszłości tego projektu, tej inwestycji.
A od przyszłości tej inwestycji zależy teraz montaż finansowy.
Jeśli uda się miastu taki montaż finansowy zorganizować, wygospodarować, no to wówczas nie będzie przeszkód już żadnych, oprócz tych związanych z terminami, które płyną z procedurą, która się musi wypełnić, by podpisać umowę. Na razie przetarg jest zakończony, wykonawca jest wyłoniony. Najlepsza z ofert to oferta firmy N D I.
Czyli ta sama firma, która przekopywała Mierzeję Wiślaną, a w Częstochowie budowała linię tramwajową. Umowa remontu jedynki.
Opiewa na trzysta pięćdziesiąt dziewięć milionów złotych. Tutaj mamy najlepszą ofertę złożoną przez to konsorcjum. Ona po prostu uzyskała najlepszą ocenę i spełniła w sposób najpełniejszy kryteria, które przewidywał ten przetarg, między innymi cenę, ale nie tylko.
Zatem kiedy na Wielkim Placu Drogowej Budowy pojawią się robotnicy?
Na razie po rozstrzygnięciu przetargu, po wyłonieniu w tym postępowaniu przetargowym zgodnym z ustawą Prawo zamówień publicznych wykonawcy, potencjalnego wykonawcy, muszą też biec terminy i wypełnić je, które swój bieg rozpoczęły właśnie po zakończeniu tego przetargu. Co będzie dalej, to pokaże przyszłość. Zależy ta przyszłość od tego, czy w mieście uda się bez względu na źródło wygospodarować odpowiednią kwotę pieniędzy dodatkowych poza tymi, które są w budżecie przewidziane. A ta oferta wyłoniona w przetargu przewyższa zaplanowany budżet o około sto trzydzieści milionów złotych.
No to w imieniu zmotoryzowanych pytamy, czy drogowcy, jeśli wejdą na D K jeden, są w stanie nadrobić stracony czas i oddać inwestycję do końca listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku?
Odpowiedź na to pytanie poznaliśmy w postępowaniu przetargowym, bo gdyby nie było takiej możliwości, no to by firmy nie złożyły określonych ofert, a złożyły trzy oferty, więc jeśli nie będzie opóźnienia albo braku finansowego możliwości wznowienia tej inwestycji, to wykonawcy deklarują, że do końca listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pozostały do wykonania zakres prac jest możliwy do realizacji.